Witam w kolejnym dniu. Słuchajcie, ściana już zarąbiście, ta pierwsza warstwa wyschła. Tutaj jeszcze dzisiaj rano zrobiłem żonie próbę. Zobaczcie, to był ten ciemny kolor, bo to jest świeżo dzisiaj nakładane. To jest nakładane wczoraj, także fajnie wyschło. To wyschnie tak samo do takiego samego koloru jak tamto. Zrobiłem tutaj próbę. O, ogólnie powiem tak, nie chcemy takich krzyczących, krzyczących, że tak powiem, ścian. Gdzieś po prostu, gdzie jest zbyt dużo. Takie coś zrobiłem sobie tam w biurze. No może inaczej, ja to tam troszeczkę przytłumię jeszcze i tak dalej, ale do czego zmierzam? Chcę, żeby ta ściana miała spokojna, ale miała strukturę. I tak samo ta telewizyjna tam. Tu już widzicie kartony rozłożone, bo już panele są położone. <laughs> Słuchajcie, do czego zmierzam? Zrobiłem trzy próby. Jedna to jest ściana drapana. W ten sposób. Druga to jest tylko nakładane punktowo i wygładzone. Trzecia to jest z taką, z taką grubą strukturą, o może tak. A tutaj jest z bardzo drobną strukturą. Nie wiem, czy to uda się pokazać. W ten sposób. I decyzja jest taka, że wybieramy tą drapaną ścianę. Aczkolwiek jedna rzecz. Widzicie, tu się coś przebija. Pomalowałem sobie fragment tutaj srebrną farbą. Specjalną do tego. Nałożyłem i tak dalej. I w tych przedrapaniach miejscami pojawia się po prostu przebicia srebrnej farby. Myślę, że to będzie taki delikatny, dodatkowy efekt. Żeby to nie było wszystko w jednym kolorze, tylko po prostu miejscami e, będzie po prostu coś się odbijać. Być może gra świateł e, dodatkowo gdzieś tam wzmocni te przebijające się punkty. Ach, dobra, bo się, bo się zagadam. Słuchajcie, więc tak, tą, tam, tamtą farbę nanosiłem sobie gąbeczką, taką kuchenną gąbeczką, aczkolwiek teraz tutaj chcę zrobić troszeczkę więcej tego srebra ee, i będę miał wałek ee, gąbkowy. Słuchajcie, to jest taka farba, metaliczna farba dekoracyjna do efektów ściennych srebrna. Akurat nazwę firmy zakrywam, bo to nie jest ważne. Tu jest to, to samo, tylko że tutaj mam miedzianą. Może przejdę do e, biura. Pokażę Wam dla przypomnienia, jakie to są efekty. To jest miedziana. Kamera dobrze? Tak. A tutaj jest srebrna. O, i tutaj mam na przykład mandale na podkładzie srebrnym. Tutaj mam troszeczkę srebra i miedzi. E, I na to jeszcze przyjdzie jedna warstwa, po prostu gdzieś już ze strukturą. E, No i teraz tak, no wysprzątane już mamy, bo dzisiaj kuchnia wjeżdża, także, znaczy przywożą meble, aczkolwiek jutro je zaczynają montować, także ja jutro rano muszę zabezpieczyć tą ścianę jeszcze lakierem.
Godzinkę, o, nie zakryłem farby, <laughs> nazwę firmy. Dobra, słuchajcie, maluję sobie tym srebrnym i myślę, że za godzinkę będę mógł spokojnie sobie e, kłaść już drugą warstwę betonu. Myślę, że na początek tyle wystarczy. Zobaczymy, jakie będzie zużycie. Zamykam okno. Oczywiście tutaj w szpaletach też sobie zrobię. Cieniutko na wałku, tak jak miałem na gąbce. I takie miejsca. Zrobię takie dłuższe te przeciągnięcia z tego względu, bo to i tak będzie przedrapane, także to będzie takie miejscami. To ma być po prostu miejscami. Kurde, ten wałek mnie jakoś tak falowo maluje. O. Cyk. Idę do góry. Też zrobię jakieś dodatki, zaraz zobaczymy z dalsza, jak to będzie wyglądać. Mógłbym pomalować całą ścianę i, i ten, ale wydaje mi się, że to będzie ok. To jest po prostu, jak się to mówi, rękodzieło. I to efekt raczej nie jest inaczej. Można zakładany, ale i tak jest pewnie będzie, będzie e, robił zadowolenie po wyjściu. Znaczy, jeszcze jedna rzecz. Z tymi dekorami jest ten plus, że niektóre z form takich neutralnych, tak jak ja na przykład będę miał, e, mógłbym, przykładowo zrobimy e, dekor, który nam nie do końca na przykład w efekcie końcowym się będzie podobał. To można nałożyć na niego kolejną warstwę, zmieniając automatycznie strukturę dekoru po prostu, czy tam kolorystykę. Można dodać kolor, później jeszcze raz miejscami gdzieś tam. Jest tutaj pełna swoboda, pełna wyobraźnia. To mogę dać więcej, bo tu będą drzwi z szafki, <laughs> także jeśli będzie tutaj brzydko, no to będziemy mieli otwarte drzwi z szafki i będzie to zasłaniać. <laughs> Żart oczywiście. Dobra, tak, tak. Eee, a wskoczę, wy, wymaluję jeszcze tą farbę, którą nabrałem sobie do kuwety. Może tutaj przy lampie.
A, no i jeszcze szpalety, bo kurde, bym zapomniał. Zobaczymy, jaki będzie efekt, czy będzie odbijać światło. Tutaj zrobię tego więcej. Może niekoniecznie w samym rogu, bo tam na pewno nie będzie odbijać tego światła, tylko tu bardziej przy narożniku. Tak. Cyk. Żeby było do kompletu, to tutaj narożnik też tak zrobię. O. Widzicie, ta pierwsza warstwa już pociągła. Dosyć szybko schnie ta farba po prostu akurat na betonie. Także praca z nią jest bardzo fajna. Ja mówię, idę za chwilę na śniadanie. Po śniadaniu lecimy ze strukturą. Pokażę Wam narzędzia do zrobienia takiej drapanej struktury. Ach, aż przesadzam. Dobra, idę wykąpać wałeczek, opłukać kuwetę. I wstępnie wygląda to tak. Takie po prostu plamy. One, teraz patrzę na obiektyw kamery i powiem Wam, że one dużo bardziej są e, widoczne na ekranie kamery niż w rzeczywistości. W rzeczywistości jest to takie spokojniejsze, o może pod światło da radę. O. Ja myślę, że tutaj będziemy mieli jakąś grę światła i tak dalej. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Akurat z farbą robię pierwszy raz. Nigdy nie, nie używałem farb. Trafiłem ją w internetach i, i po prostu zamówiłem sobie i, i, i bawię się po prostu z farbą. Dobra, do zobaczenia przy następnym etapie. Dobra, słuchajcie, zaczynamy kolejną warstwę. Słuchajcie, z narzędzi tak. Więc zwykła paca. Nią będę nakładał masę. Po pierwsze. Szpachelka podręczną. Kielenka do nabierania, bo najwygodniej mi się z wiadra kielenką nabiera i tak dalej. Słuchajcie, paca. To jest paca, popularnie znajdziecie ją też i na internetach pod nazwą trawiasta. I w tym momencie na pewno dostaniecie konkretnie i tak dalej, bo niektórzy sprzedawcy mają jako paca dekoracyjna i na przykład trudno, trudno ją znaleźć i tak dalej. Jak wpiszecie paca trawiasta, to automatycznie się Wam wyświetli i potem sobie szukajcie dalej, co Wam jest wygodne. Co poza tym, no i wenecka. Ta już typowo do wygładzania i tak dalej. Taką sobie mam. I działamy. Słuchajcie, w moim przypadku będę musiał, bo kierunek, znaczy kierunek, kolejność jest też ważna, bo ja muszę nakładać pasy z góry na dół. Odjadę troszeczkę, zrobię strukturę, odjadę troszeczkę, znowu sobie nałożę i po chwili muszę wracać już zacząć wygładzać. Także zobaczycie to z bliska, a później może dam na stojak jeszcze kamerkę, może z perspektywy będziecie, będzie lepiej widać. No i tyle no.
Działamy. Czas ucieka, kuchnia wjeżdża. <laughs> To jest oryginalna masa. Nie dolewałem do niej w ogóle wody. Ona na początku wyglądała na bardzo gęstą, aczkolwiek wkładając do niej mieszadło, przemieszając, ona nabiera naprawdę elastyczności, zero dodatkowej wody, jakichś rozcieńczalników innych. O, cyk. I lecimy sobie po całej długości. Tutaj przy narożniku nie muszę się idealnie tak skupiać, bo my na tej prawej ścianie tutaj od spiżarki najprawdopodobniej będziemy mieli jeszcze wykończenie z płyty meblowej, która nam idealnie ten róg zasłoni. Od razu do roga, od góry. Takie pół metra sobie nałożę. I teraz tak, plamkę mam tu, plamkę mam tu, będę tam, spróbuję to troszeczkę mocniej przedrapać. I też nakładam po prostu na przysłowiową grubość ziarna, aczkolwiek nie drapiąc, tak po prostu wygładzając. O, na dole czuć, że ciągnie. Ciągnie dlatego, bo ten pierwszy beton jest po prostu w cudzysłowie suchy i on już pije wodę, wilgoć z tej drugiej warstwy. Paca strukturalna. I lecimy. Tutaj mamy jakiegoś zadziorka. Ok. I lecimy sobie od roga. Mocniej, słabiej. Jak wam wygodniej. Ja staram się robić w miarę idealnie pionowe pasy. Cyk. Z lekką, z lekką zakładką. Kiedyś widziałem, że ktoś poziomicę przykładał i do poziomicy jechał, ale wydaje mi się, że to jest zbędne. To jest przecież rękodzieło. Okej. Tak. I to zostawiamy. Tutaj już widać przebicia delikatne. To zostawiamy, ja się przestawiam. Nakładam sobie drugi pasek, a to mi już delikatnie podsycha.
Ale teraz zrobimy, albo dobra, paca i później tamto już wygładzamy. No i jeszcze tutaj małe niedociągnięcie. Dobra. Komplet. I lecimy. Z delikatną zakładką muszę poprawić. Ok. Idealnie. Będę musiał przygotować sobie chyba wodę i przepłukać trochę. Cyk. I tu lecimy od dołu. I łączymy. Dobra. Wodę przygotować, żeby przepłukać trochę tą pacę trawiastą, bo się tam zaczyna zbierać już. O. I do góry. Cyk. Tak. I tak. I tak. I lecimy na narożnik. Trochę się odsunę. Otóż to. Tak, widzicie, takie grudy mi się zrobiły. Ale już to wyłagodzę. Dobra, i teraz pierwszą część sobie wygładzam. To, co założyłem na pierwszej części. I teraz mamy taki efekt. Na początku lekko. Do tego będziemy wracać. To jest do wygładzania na kilka etapów. Za pierwszym razem ciągniemy wzdłuż. Może nazwę to słoi, bo wyglądają jak słoje z drzewa. Ok. Dobra, ja lecę wypłukać pacę. Zaraz wracam. Paca wypłukana. Bardzo szybko do wiaderka z wodą i szuruburu i gotowe. Dobra, lecimy kolejny etap. Znowu gdzieś tak do połowy okna i tu będę miał troszeczkę spokojniej. Będę mógł sobie na dłużej wrócić do tego.
Hopsasa. I takimi przebarwieniami się nie, nie w ogóle w tym momencie nie przejmuję. Na to przyjdzie jeszcze paca trawiasta, na to przyjdzie wygładzanie i może powstanie jeszcze dodatkowo nowy dekor. <laughs> Tak to już jest z tymi betonami. O, tu miałem trochę krzywo, także poprawię, bardziej do pionu. Myślę, że pod światło to teraz fajnie widać, jak powstaje taki efekt. O, tutaj było cieniej zaprawy. Jest taki drobniejszy ten, tutaj tej zaprawy jest grubiej w tym miejscu. Ok. Troszeczkę przy krawędzi. Dobra. I wracamy do wygładzania. Tu widzicie, fajnie się przebija ten srebrna farba, srebrny kolor. O. Te wszystkie grudy, które są, one się rozjeżdżają i robią też takie, takie, że tak powiem, poszerzenie. Ok. Ok. Teraz troszeczkę szybciej. I wracamy na tą swoją pierwszą część. I teraz już praktycznie paca na płasko. Tutaj miałem jeszcze delikatnie pod kątem, a tutaj już lecimy na płasko. Dosłownie tylko tyle podnieść, żeby ta kanta nie zadarła. To jest jakieś dwa trzy milimetry nad powierzchnią ściany.
Dzisiaj już nie ma tak ciepło. <laughs> Dzisiaj jest bardzo fajna pogoda i tu na budowie. Gdyby był upał, pewnie zwilżałbym powietrze po prostu w domu, bo mógłbym zepsuć sobie ten efekt, który bym chciał osiągnąć z powodu zbyt szybkiego odparowania i praca. Dobra, dobra, niech sobie usycha, ale spadło tutaj. Na dół i gładzimy. Jeżeli wam za szybko schnęło, przykładowo też przy dużych temperaturach, możecie taki psikacz z wodą troszeczkę sobie zwilżyć. Tym też można regulować strukturę, bo jeśli rozmiękczycie zakładu, możecie ją bardziej wygładzić. Dobra, wracam do dużego pola. No więc cóż, chyba tyle w temacie. Zapraszam na gotowy, nie na gotowy efekt. Zapraszam na lakierowanie i później na gotowy efekt.